Lázaro, levántate y anda.
Fist of Jesus.
Sie, sie, siemaneczko wszystkim! Z tej strony Chris i witam was w kolejnym odcinku z gry Pięść Jezusa. Wraz z naszym zaufanym przyjacielem Judaszem przemierzamy tutaj yy, drogę chyba jakiejś, może to Jerozolima, tutaj widzimy jakiś yy, Rzym, tutaj jakaś pustynia, tu by nam się przydał ten yy, Mojżesz, który by nam może rozstąpił morze. Może rozstąpił, może, no dobra. A tutaj widzicie jak, aha, bo to zobaczcie, wychodzimy sobie z wioski, podróżujemy jako Jezus tutaj przez yy, wszystkie te, bo po prostu chcemy dotrzeć na plażę, nawpieprzać się kokosów,
The coconut nut is a giant nut.
potaplać się w wodzie tutaj, co, coś tam. Dobra, idziemy sobie do następnego. Uuu. A ja może na razie nie chcę tego. Dobra. Co za pirania? O, siema. Wybuchowa pirania. I wyrywamy serducho. Oh yeah. Zero litości. I wyrywamy serce. Jesteśmy mordercą. O. Gościu, oddawaj ten łańcuch. Ja ci tu dam. O, i mamy shielda. Dobra, bardzo ładnie. Łańcuchem to proszę, żaden nie stawia oporu. Co? Wow. Czym się rzucało te ryby? X-em. Tu coś świecimy się, patrzcie. Nie wiem, co tu, tu chodzi, ale się świecę na jakieś... Połyskuje, zobaczcie, przestaje połyskiwać. Dobra. Co ja tu mam zrobić w ogóle? O, idzie ten z łańcuchem, ale mi pieprznął. To jest chyba jakiś kumpel Judasza, bo... O! Tutaj idzie jakiś ziomek z kamieniem, więc podnieśmy kamień. I łe. Ojcz.
Generalnie yy, granie w tą grę sprowadza się do naciskania. <gasps> Co to za ziomek? Na religii mnie o czymś takim nie uczyli. Dobra, mamy kij. Okładać go kijem, ale idzie znowu ten. Dobra. Dobra. Teraz sobie może zmieńmy na Judasza i uciekamy! Yeah, bitches. Czy Judasz też umie wyrywać serca? Chyba nie umie. Ale tu mam jakąś... O, jest i proszę bardzo. Dziękuję, niebiosa. Dobra. Level Glorified. Jest całkiem przyjemniusio, milusio. sześćset czterdzieści osiem denarów Divine Punishment. Zobaczmy to. Tutaj mamy całkiem sporo denarów, więc jest całkiem przyjemniusio. No ale zobaczcie. Pieniądze nam trochę zaczęły spadać, co? Ale, halo? Nie mam nic. Tutaj jakiś bosiur będzie. Kill one boss. Nice to see you, Lazarus. Dobra. Patrzcie, co nam zrobił. Dobra, okładamy go. Oh yeah. On jest jakimś kozakiem. Zblokował mnie. Lazarus. Dobra, żartowałem z tym kozakiem, jednak nie jest kozakiem. <laughs> Nice. Star Rain. Weźmy sobie deszcz gwiazd. Deszcz gwiazd betlejemskich. I zobaczmy, co my tu mamy. Survive. Aha.
O, siema. To. <laughs> Ta gra jest po prostu chora. What the fuck? Ulepszymy sobie to. Dobra. Dlaczego dwie gwiazdki? pięćdziesiąt tysięcy punktów musimy i survive. No, chodźcie tu, owieczki. Mamy mniej punktów, aha. I co? I teraz będą trzy gwiazdki? To jest w ogóle jedna gwiazdka? O, o co tu chodzi? pięćdziesiąt tysięcy punktów i survive. No i co? Używaliśmy samych gwiazdek, osiemdziesiąt tysięcy. Nie rozumiem, dlaczego dostaję tutaj tylko dwie gwiazdki. No ale dobra. O. No mam przecież gwiazdki. Oh yeah! Wszystko, proszę. Burgery rybne, wszystko. Proszę bardzo. Idziemy. Wow. Dobra.
Zabici, nie jest źle. Jakąś relikwię mamy. Dobra, i mamy dzidę, ale super. Jesteśmy jak Rzymianie. Dobra, czy możemy podnieść tutaj coś? Nie możemy. Upsi. Dobra. Potrójne combo. Czy uda nam się tego gościa z... A, no nie. Udałoby się niby, ale... Dobra, szybko zabij ich. Teraz... U, następni idą, zobaczcie. Dobra. Ajajaj. Dawać denary, dziki. Dobra. I bombastic! Kolejny level zaliczony. Perfekt. No tu są trzy gwiazdki. Nie wiem, o co chodzi z tamtym, że tam nie mam gwiazdek. Nie mam bladego pojęcia. Naprawdę. A co my tu mamy za bonus? Wygraj trzy rundy. O, o! trzy, dwa, jeden. Zastrzelony, super. I ostatnia rundka. trzy, dwa, jeden. I co, i to tyle? To już? To wszystko, co miałem tu zrobić? pięćdziesiąt denarów. Psz, easy. Dobra, chodźmy teraz tutaj. Zabić dwunastu zombie. Tarcza. Chyba jakieś punkciory. Patrzcie, mają tarczę. Powiem wam, że robi się tu coraz ciekawiej. Zombie Rzymianie z tarczami. Czy mogę to podnieść? No, come on.
Wyłazić szybciej, bo ja nie mam całego dnia. Uuu. Najlepsze kamecha w mieście. Nie no. O, teraz idzie ich kilku. Macie tu gwiazdę Judasza. Nie wiem, czy jest w ogóle coś takiego, ale... Dobra, pokonani i level ukończony. Bardzo dziękuję, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Perfekto. Super, super. Coś możemy ulepszyć? Nie możemy nic ulepszyć. Dopiero na dziesiątym poziomie będziemy mogli ulepszać. Więc lecimy dalej. Tutaj mamy survive i zebrać pięć tysięcy punktów. No dobrze. Ten zanihilowany. Ten również. O, proszę. Koleżki. Ten ma miecz, widzieliście? Uła. To już zaszczypało, nie powiem. No. Co tym razem wam się nie spodobała? What? What the fuck? Dobra. Ci z tarczami są, kurde, naprawdę denerwujący. Przyznam wam szczerze. Ua. Wiecie co? Chyba przyszła pora na Jezusa. I na jego pierd mocy. Ale mamy punkty przecież. Dobra. Survive. Jest elegancko. Denarów trochę mamy. Weźmy sobie tworzenie leczącego chleba. Excellent tylko. Later.
No cóż, widzę, że dobiło nam piętnaście minut, więc nie będę przedłużał, bo te odcineczki chciałbym, żeby były takie króciutkie, milutkie, fajne do szybkiego sobie obejrzenia. Także wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górę. Siemaneczko, cześć.
Mam nadzieję, że odcineczek podobał ci się. Hej, jeżeli tak, to daj mi w górę kciuk i pamiętaj też, by zasubskrybować kanał mój, bo wierzę, że nie jesteś blady kabanosik.